Na przystawkę mam warzywka, także może coś tutaj sobie skubniesz.
A te sosiki to są...
Jakiś... A do chlebka akurat, czy tam do warzywa.
Mhm.
Też może nie jestem mistrzem w kuchni, ale z pomocą internetu, w dobie internetu troszeczkę tam rzuciłem okiem.
Wyszedł jakby z tego problemu dobrze. Tak czy siak się postarał jakoś mi zapewnić jedzenie, no i towarzystwo. I widać było, że bardzo się zmartwił tym, więc to miłe. A ty jakoś, jak sobie mnie wyobrażałeś? Znaczy w sumie nie miałeś po czym, ale czegoś spodziewałeś.
No tak, szczerze mówiąc, ja wiem. Jakoś nawet nie zastanawiałem się. Miałem tylko nadzieję, że taki charakter masz pozytywnie zakręcony, no. <laughs> No, myślę, że może być nawet bardziej świrnięta ode mnie, więc...
Tak? I uważasz, że taki mam?
<laughs> Już widzę, że po kilku słowach, że można fajnie z nią pogadać, że lubi się pośmiać, więc myślę, że to może być mój typ.
No zauważyłam właśnie, że nie wygląda, jakbyś tu mieszkał jakoś bardzo.
Tu ostatnio się wprowadziłem i po prostu nie zdążyłem zgarnąć jeszcze wszystkich rzeczy.
Aha, no to tak właśnie myślałam. To co teraz masz, to ci na razie wystarcza?
No, powiedzmy, na razie jakoś tam daję radę, tak? Oczywiście, bo no tak jak mówię, raczej mnie nie ma w domu.
A to czym jesteś taki zapracowany?
Aktualnie jestem przedstawicielem handlowym, serwisantem telefonów.
Pewnie trochę się stresował i tak do końca nie pokazał w 100% tego, jaki jest.
Dobra, no może jednocześnie w takim razie machniemy sobie deser. Wziąłem trochę owoców, także mam arbuzika, mam ananasa, mam winogronka.
Dobra.
Zobaczymy, czy
No spoko.
mój nóż mi pozwoli na to, żeby go pokroić.
A no właśnie, bo ty nie wiem, czy masz jakoś dużo tu wyposażenia.
No, troszeczkę tam jest tak naprawdę. No, to co tutaj mamy wystarczy. Ale na ten moment chyba najbardziej brakuje mi kobiety w tym mieszkaniu. <laughs>
Może rzeczywiście szuka kogoś na stałe. No, wygląda na takiego chłopaka raczej związkowego.
A masz jakąś wizję swojej wymarzonej randki na przykład? Jak byś chciała, żeby to wyglądało? Gdzie by to było? Jakieś wakacje fajne gdzieś w jakichś tropikalnych krajach, plaża?
No najlepiej, żeby mnie od razu zabrał na wakacje chłopak, przecież to co by było lepszego.
<laughs> W Gabi spodobało mi się to, że kiedy wspomniałem o jakichś podróżach, podróżowaniu, wspólnym wyjeździe, jakieś wakacje, plaża, woda, to widać było po jej minie, że ten pomysł jej się spodobał. <laughs> Także bardzo mnie to cieszy, bo no, nie wyobrażam sobie życia bez podróży i myślę, że w końcu będę miał partnera, z którym będę mógł to robić.